Witam Was, moi drodzy, ponownie na moim kanale. Dziś na warsztat bierzemy Opla Insignię pierwszej generacji, by podsumować najczęstsze usterki, typowe awarie i ukryte wady tego modelu. Insignia produkowana od dwa tysiące ósmego roku zdobyła uznanie jako przestronny, komfortowy i dobrze wyposażony samochód klasy średniej. Niemniej jednak, jak każdy pojazd, również ten model ma swoje problemy techniczne, a tych, trzeba przyznać, jest całkiem sporo. Postaram się omówić najczęstsze awarie, które dotyczą zarówno wersji sprzed liftingu, jak i po liftingu. Przyjrzymy się problemom związanym z układem napędowym, elektroniką, zawieszeniem, a także opiniom użytkowników na temat kosztów napraw i trwałości kluczowych elementów. Zacznijmy od silników benzynowych i ich typowych usterek. Opel Insignia oferował szeroką gamę jednostek benzynowych, ale niektóre z nich okazały się problematyczne. Silniki jeden sześć turbo oraz dwa zero turbo często charakteryzowały się nadmiernym zużyciem oleju. Jednostki turbodoładowane szczególnie cierpiały na ten problem, co w skrajnych przypadkach prowadziło do poważnych uszkodzeń silnika. Problemy z turbosprężarkami objawiały się spadkiem mocy oraz charakterystycznym gwizdem podczas przyspieszania. Częstą usterką były także zawory E G R, które ulegały zanieczyszczeniu, powodując nierówną pracę silnika i wzrost emisji spalin. Silnik jeden cztery turbo również miał swoje bolączki. Przegrzewanie się tej jednostki prowadziło do przedwczesnego zużycia uszczelki pod głowicą. Dodatkowo użytkownicy często skarżyli się na nieszczelności w układzie chłodzenia, co skutkowało wyciekami płynu chłodniczego. Przejdźmy teraz do silników diesla. Szczególnie jednostka dwa zero miała problemy z filtrem cząstek stałych. W eksploatacji miejskiej filtr ten często wymagał regeneracji lub wymiany. Układ wtryskowy również nie był wolny od awarii. Wtryskiwacze Bosch okazywały się podatne na uszkodzenia, co prowadziło do spadku mocy i nierównej pracy silnika. Wysokie obciążenie turbosprężarki z kolei powodowało jej przedwczesne zużycie. Kolejny problematyczny silnik wysokoprężny to jeden sześć, który miał tendencję do nadmiernego rozciągania się łańcucha rozrządu, wymagającego kosztownej wymiany. W starszych egzemplarzach użytkownicy często zgłaszali także wycieki oleju. Przechodząc do zawieszenia i układu kierowniczego, warto zauważyć, że choć zawieszenie wielowahaczowe zapewniało dobre właściwości jezdne, było ono stosunkowo delikatne, szczególnie na wymagających nawierzchniach, takich jak polskie drogi.
Zużycie tulei i wahaczy to jedne z najczęstszych problemów wymagających regularnych interwencji serwisowych. Podobnie łożyska kół w Insignii cechowały się ograniczoną trwałością, a ich przedwczesne zużycie objawiało się charakterystycznym szumem podczas jazdy. Układ kierowniczy również nie jest bez wad. Problemy z maglownicą, takie jak wycieki płynu wspomagania czy luzy w przekładni, były często zgłaszane przez właścicieli. Awaryjność dotykała także elektrycznych pomp wspomagania, które w przypadku uszkodzenia prowadziły do całkowitej utraty wspomagania kierownicy, znacznie obniżając komfort i bezpieczeństwo jazdy. Elektronika i systemy wspomagające to kolejna pięta achillesowa Insignii. System IntelliLink, choć nowoczesny i zaawansowany, miewał swoje kaprysy. Użytkownicy narzekali na zawieszanie się systemu, szczególnie w pierwszych wersjach oprogramowania, a także na problemy z dokładnością nawigacji i trudności z aktualizacją map. Czujniki i kamery, które miały ułatwiać życie kierowcy, nie zawsze działały bez zarzutu. Awaria czujników parkowania czy problemy z kamerami cofania często kończyły się kosztownymi naprawami lub wymianą. Koszty eksploatacji modelu również mogą być wyzwaniem. Wymiana elementów zawieszenia, naprawy układów wtryskowych, regeneracja turbosprężarek czy konserwacja filtra cząstek stałych to wydatki, które mogą znacząco obciążyć budżet właściciela, zwłaszcza w przypadku zaniedbań serwisowych. Pomimo tych niedogodności, Opel Insignia pozostaje samochodem cenionym za przestronność wnętrza, komfort jazdy i dobre właściwości jezdne. Model ten wciąż cieszy się dużą popularnością na rynku wtórnym. Aby jednak cieszyć się jego zaletami, należy regularnie dbać o serwisowanie oraz zwracać uwagę na stan kluczowych podzespołów. Potencjalni nabywcy powinni dokładnie sprawdzić historię serwisową pojazdu, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek i cieszyć się komfortową jazdą przez wiele lat. Mam nadzieję, że opisane usterki pomogą Wam w podjęciu decyzji o ewentualnym zakupie tego modelu. Pamiętajcie, każdy Wasz like i komentarz zwiększa zasięgi, dlatego za każdą aktywność ślicznie dziękuję. Miłego dnia i do zobaczenia.